Cześć, przedstawię wam dalszą część tamtych film, ostatniego filmu. Filmika, no zaczynam kolejną grę ze sklepu Windowsa. A dokładnie kilka gier. Play. To się lata stateczkiem, fajne i całkiem jest. Coś takim statkiem, na początku zbieram kasę. I się tak strzela, taki du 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 du. Tu się tak strzela do złych i trzeba wszystkich zniszczyć. Oni na mnie lecą, są chamscy. Chodzi o to, że oni do ciebie nie strzelają, ale na ciebie nalatują. I kiedy się od ciebie rozbiją, to wtedy dedasz. Znaczy nie dedasz, no ale... Nie dedasz od tego. I trzeba przetrwać przede wszystkim. Ta gra to gra survivalowa. A, dodajcie. Palanty, oni za mną lecą, jak jakieś magnesy. Oni są serio w kształcie magnesów. A, to jest dopiero początek, a już mnie chcą zgwałcić, gwałciciele. A, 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 na pomoc. A, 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 na pomoc, to straszny, mówię jak robot. A, dajcie, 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 dajcie. O, fajnie, ma podwójne strzały. Ja. Wiha, wi, wait, dwa, już, jedna sekunda, zero. Wygrałem, wi. Fajnie, kasa, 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 złota i okrągła. Wszędzie pełno dookoła. Kasa, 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 złota i okrągła. Wiecie, co kojarzy mi się z kasą? Jajko i kokosz. Ła, laser! Laserek! Laserek tam jest słaby, ja tam wolę strzały. No to chyba nawet jest prąd. Tak, nie, to jednak laserek. Ale prądujesz też, po nim się prądujesz, więc nie... O nie, strzelaj. No, nie lubię laserka. Strzały były fajniejsze. A, ci strzelają. No co sobie myślisz? A, oni strzelają, a ja jestem laserowy. A, szybkie dopalacze. Żu, żu.
Laserki są słabe chyba. No laserki są słabe. Chyba. Chyba laser, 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 laser. Oni są mocni, kurczę, blady. Mm. Nie, dedamy, dedam, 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 masz. Las, ale w sumie laserek to nie jest taki głupi. Można się do niego przyzwyczaić. Jest, ma się super dopalanie. Dzięki niemu wła, ja strzel, strzel. Wihi, jestem super, mam super laser. Koniec, next wave. Ile kasy w trakcie ser w kształcie serduszka. Uhu, kasa, kasa, kasa. A, nowe, nowy super atak. Czat. Ha, ale teraz cię... No, co to ma być? Cheaterstwo jakieś? No ci, oni są jacyś chorzy. I to ich jeszcze... No dobra, koleś. Sam sobie tego chciałeś. No, dobrze. Mój super dopalacz będzie mi pomagał w bitwie fioletowej, fio, Violet Storm. Łaja! A ciekawe, czy są ci w kształcie magnesów. Co się przyczepiają do mnie jak... O nie, wleciałem w niego. I tracę kasy za to. A, ty, to co tutaj robisz? Bo nie mam z tobą do... Nie chcę mieć z tobą do czynienia. Mam na tyle dobre wyniki, że on nie może mnie zniszczyć. I ty też, i ty też nie możesz mnie zniszczyć. A, d, d, dajcie, d, d, dajcie, d, dajcie, palancie. Uuu, dedaj, dedaj, ty też dedaj, a ty nie dedaj, ale ty dedaj. Uuu, dedaj, dedaj. Wszyscy mają ded, deść oprócz mnie. Deść, deść, deść. Dedaj, dedaj. O, tam ktoś do mnie strzela. A, strzelanki! Chcesz się strzelać, koleś? Wow, bach. Tak, next wave. Ile kasy, kasiora. Jaki? Teraz mam taką genialną bronię. Łaha, brońka, moja ulubiona. Wower, wower. O B S, O B S, O B S, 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 O, B, S, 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 S. Jestem kałamarnicą, nicą, nicą. Jestem kałamarnicą. Jump, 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 ja, jump, jump, ty, jam, jam. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, dwa, jeden, zero. No co? Zostałem zero. O nie, mam teraz zwykłe laserki. A może jednak... Tak, mam teraz głupie zwykłe laserki. Bo dedły mi tamte. Nie, mam teraz głupi laser. Laser jest słaby. Dobra, będę tego walić. Ła, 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 ła. W sumie ja sobie mogę tak po prostu latać. Z dopalaczem oczywiście. Albo nie, będę po prostu ćwiczyć celność. Ćwiczyć tak. Teraz nie będę już sobie... Bo to takie samo. Obrażam się na tą grę. Obrażam się. Teraz pora na kolejną. Do gogo. Dziwne! Bitwarę. Bitrawę albo inwazję dodów. Wybuchł wulkan i wszyscy zostali przygniecieni oprócz Gogo. A Gogo sobie poszedł i musi wejść na drzewo i, i ma ryj jak bułki. Ti, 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 double jump, kurczę. Nie no, nie wyszło. Dobra, teraz powinno wyjść. Tak wiem, tak wiem, wiem, też to oglądałem. Się tu robi super skok. Skok, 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 skok. No, są super skoczki. Czyli trampoliny, tu się da latać nawet. Lecę niczym ptak, bo ja jestem ptakiem w tej grze. Jo, ptaki fajne są. Ptaki latać umieją na swych skrzydłach. Żalowa piosenka mgnie przez tnie. Tru, tu, tu. Nie lubię żalowych piosenek, bo są żalowe.
Szybciej, muszę do tego. We are the champions, we are the champions, we are the champions, we are the champions. We are the champions, we are the champions, we are the champions. Panic flight! A nie, spadam! Dobra. Ta gra została skończona. Chociaż, albo nie kupię sobie nic. Ta gra została skończona, ale, ale nie, ogólnie nie wszystko zostało skończone, bo mamy jeszcze parę gier do omówienia. Na przykład Run, Minecrafter Run. We are the champions, my friends, no. We are the champion, my friends. Run, Minecrafter, run. Taka fajna gierka, że jest się kolesiem, który se łazi. Taki Steve'ek, taki mały Steve'uś. Mały i to dosłownie mały w porównaniu z Minecrafterem normalnym. Mm. I tam są jakieś głupie potwory, które chyba nic ci nie mogą zrobić, co nie wiem. No, taka gierka debilska. Dlatego, że mało dopracowana, tylko tło jest dosyć dopracowane, takie, żebym nawet chciał mieć takie tło, ale jednak nie mam. Nie, przegrałem. No, obrażam się. Może teraz pogram sobie w to. Tu jest coś w stylu Subwaya, tylko że jest trochę głupsze i trudno się w tym steruje. Przynajmniej na kompie. Kurczę, no.